Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem Bartek, a dzisiaj mam dla Was film o najlepszych perfumach na zimę 2020-2021. Także bardzo się cieszę, że udało mi się ten film nagrać. Wiem, że bardzo wiele osób na niego czekało, także macie. Na początek oczywiście chciałbym Was zaprosić do mojej perfumowej grupy na Facebooku oraz na mojego Instagrama bartekw.perfumy. Jeżeli perfumy lubicie, to z pewnością zarówno na mojej grupie, jak i na moim Instagramie znajdziecie sporo dla siebie. Sprawdźcie także sklep zapachniści.pl, który jest partnerem mojego kanału i który oferuje odlewki perfum, również niepełne flakony. Także jest to fajna opcja, jeżeli chcecie kupić trochę mniejsze pojemności perfum w niższej cenie niż pełen flakon, wypróbować jakieś zapachy, no to z pewnością znajdziecie sporo ciekawych propozycji właśnie w sklepie zapachniści.pl. Link również macie w opisie. A ja już przechodzę do rzeczy. Trzy propozycje poza listą, 10 na liście głównej. Jestem bardzo zadowolony z tej listy. Uważam, że jest bardzo zróżnicowana, ciekawa, jest na niej sporo pozycji, o których jeszcze nie mówiłem wcześniej, także sprawdźcie. Trzy propozycje poza listą, a pierwszą z nich jest Versace Pour Homme Oud Noir. Jest to taki dosyć fajny, udowy, niedrogi zapach. Ciężko o nim powiedzieć, żeby był jakiś szczególnie tani, no bo jednak ponad 200 zł trzeba za niego zapłacić. Natomiast jak na naprawdę przyzwoity, udowy zapach, no to jest naprawdę ok. Zapach nie znalazł się na głównej liście ze względu na po pierwsze nieidealną dostępność, no a po drugie, ja nie jestem wielkim fanem zapachów udowych, natomiast jeżeli wy lubicie takie właśnie cięższe, drzewne, bardzo męskie klimaty, no to sprawdźcie Versace Pour Homme Oud Noir. Na pewno jest to jedna z lepszych propozycji udowych w tej cenie. Moja kolejna propozycja poza listą to Spicebomb Extreme od Viktora i Rolfa. No cóż, ja wielokrotnie już o tym mówiłem, ale powtórzę się jeszcze raz. Jeżeli chodzi o Spicebomb Extreme, to ja ten zapach naprawdę doceniam. Uważam, że są to fajne, słodkie, intensywne, ale także przyprawowe perfumy na zimę. Natomiast problemem dla mnie jest otwarcie. Dla mnie otwarcie jest niestety deal breakerem, ponieważ na mnie przynajmniej na mojej skórze pachnie ono jak syrop na kaszel. Nie jest to zbyt przyjemne do wąchania. Natomiast wy go sprawdźcie, wypróbujcie. Wiem, że wiele osób go lubi, wiele osób go poleca. Ja również go doceniam, ale niestety na głównej liście po prostu znaleźć się nie mógł. No i trzecia pozycja poza listą to Mercedes Club Black. Jest to jeden z bardziej popularnych zapachów na mojej grupie perfumowej. Stał się, można powiedzieć, nawet takim trochę memem, ponieważ bardzo często jest komentowany, bardzo często jest polecany, bardzo często jest po prostu o nim mówione, zwykle w pozytywnym wydźwięku. No i ja go naprawdę bardzo, bardzo lubię. Natomiast po pierwsze jest to zapach, o którym ja Mówię dosyć często, jest on dość przede wszystkim popularny właśnie wśród moich regularnych widzów, także chciałbym Was czymś zaskoczyć. Po drugie, uważam, że jest to zapach raczej bardziej na jesień niż na zimę. W zimie również sobie poradzi dobrze, natomiast jednak uważam, że w tych temperaturach powiedzmy 10-stopniowych radzi sobie trochę lepiej niż w zerze stopni, także to jest drugi powód. Natomiast uważam, że jest to naprawdę świetny zapach, jeden z moich ulubionych słodkich waniliowych zapachów właśnie w tych klimatach, także sprawdźcie koniecznie Mercedes Club Black. No i przechodzimy do listy głównej. Miejsce 10, Bentley for Men Intense. Są to perfumy z nutami drzewnymi, z bardzo dużą ilością skóry, z rumem, czyli są to takie dosyć ciężkie klimaty, bardzo męskie, dojrzałe. Mamy tutaj sporo takiej męskiej, wytrawnej słodyczy, intensywnej i głębokiej. Natomiast tak jak mówię, jest to męska słodkość. Generalnie cały zapach jest naprawdę męski, zwłaszcza ta nuta skórzana, której jest dużo. Ta nuta alkoholowa od rumu także nadaje takiej dojrzałości, męskości. Także są to perfumy przede wszystkim dla fanów właśnie męskich, dosyć ciężkich również zapachów. No, są to perfumy takiego przysłowiowego, prawdziwego mężczyzny, powiedziałbym w cudzysłowie. No i posiadają one dwie poza tym bardzo duże zalety. Po pierwsze są niedrogie, po drugie jakość składników jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, zwłaszcza jak na tę cenę, ale nawet powiedziałbym, że gdyby były droższe, to również ta jakość byłaby sporym plusem Bentleya for Men Intense, także sprawdźcie koniecznie dla wszystkich fanów cięższych, męskich, co prawda słodkawych, ale jednak dojrzałych zapachów. Pozycja numer 9, Emporio Armani Stronger With You. Stronger With You to jest zapach przede wszystkim słodki i tutaj rzeczywiście mamy bardziej takie klimaty gumowo-balonowe, zwłaszcza w otwarciu. Potem zapach trochę się wygładza, staje się cieplejszy, właśnie gładszy, przyjemnie słodki, no ale cały czas jednak ta słodkość jest na pierwszym planie, nie ma tutaj jakiejś mocnej nuty skóry, chociażby tak jak w poprzednim zapachu, która mogłaby tę słodkość skontrować. Także jest to taki właśnie typowy słodki zapach, wykorzystujący trend słodkich męskich zapachów, który jest bardzo popularny w ostatnich latach. Natomiast odróżnia się on od takich typowych męskich słodziaków tym, że ta słodkość jest jednak nieco głębsza. Ona jest ciepła i jednak jest trochę takiej ciężkości gdzieś tam zawieszonej. Ten aspekt dodaje nieco męskości, nieco powagi. Oczywiście nie są to perfumy samcze, nie są to perfumy bardzo poważne, ale na pewno mają tego więcej niż chociażby One Million czy Invictusy. Z tego względu na pewno warto rzucić okiem na Stronger With You. Nie jest to nic odkrywczego, nie jest to wielkie dzieło, nie jest to nic przełomowego. Jest to po prostu kompozycja, która pachnie słodko, ciepło, przyjemnie. No i po prostu, jeżeli takie słodkie zapachy lubicie, to z pewnością Stronger With You również polubicie. Sprawdźcie Emporio Armani Stronger With You. Miejsce 8. Banana Republic Tobacco and Tonka Bean. Jest to dość uniseksowy tytoń od Banana Republic.
Zapach jest sprzedawany jako unisex i wydaje mi się, że rzeczywiście kobieta również mogłaby tego zapachu używać. Także bierzcie na to poprawkę przy zakupie, ponieważ nazwa może sugerować zapach męski, zapach mocno tytoniowy, natomiast w rzeczywistości mamy taki tytoń dość słodki, przyjemny. Słodkości jest tutaj sporo, przede wszystkim od tonki i od wanilii, ale żeby nie było nudno, no to mamy również całkiem sporo śliwki, trochę gruszki, odrobinę kokosa, który nadaje takiego trochę klimatu egzotycznego. No i to jest bardzo ciekawy zabieg, ponieważ bardzo często wanilia i tonka są wykorzystywane ze sobą, natomiast tutaj mamy do tego dorzucone właśnie te nuty owocowe, tego lekko egzotycznego kokosa. To jest fajne, to jest interesujące przede wszystkim. Tytoń nie jest szczególnie ciężki, nie jest to jakieś kubańskie cygaro, jest on raczej dość lekki, no i przede wszystkim wpisuje się w całą resztę kompozycji, komponuje się z nią bardzo ładnie, łagodnie. Także nie powiedziałbym, że jest to zapach jakiś szczególnie tytoniowy, natomiast tytoń jest wyczuwalny, ale blenduje się z całą resztą kompozycji naprawdę łagodnie. Także jest to bardzo przyjemna, łatwa do lubienia i do noszenia propozycja od Banana Republic, która ma trzy bardzo duże zalety. Po pierwsze, właśnie ten mainstreamowy potencjał, żeby się bardzo szeroko podobać. Po drugie, niska cena, a po trzecie, całkiem przyzwoita jakość składników, fajne nuty owocowe, taka kompozycja, która być może nie jest również przełomowa, ale na pewno jest czymś ciekawym. Jest to pewne ciekawe spojrzenie na tytoń, także polecam serdecznie Banana Republic, Tobacco and Tonka Bean. Miejsce siódme, Bottega Veneta, Pour Homme Extreme. Zapachy dla wszystkich fanów bardzo męskich, perfum skórzano-drzewnych przede wszystkim. Nutą dominującą jest tutaj skóra i tej skóry jest naprawdę sporo. Jest to męska skóra, jest to taka skóra dosyć ciężka, taka niezbyt przyjemniaczkowa. Nie ma tutaj próby jakiegoś ugładzenia tej skóry szczególnie, a do tego mamy ten akord drzewny. Natomiast tutaj akord drzewny to są takie nuty jak jodła, jak sosna, jagody jałowca, także jest to taka iglasta, nieco nawet świeża drzewność, aczkolwiek nie czujemy się tutaj za bardzo iglasto, to znaczy ten zapach nie pachnie jak choinka na przykład, zwłaszcza że jednak cały czas dominuje skóra, a akord drzewny jest bardzo ładnie w tę skórę wblendowany, jest wyczuwalny, jest pod nią, to działa naprawdę dobrze, jest bardzo męsko. Także jest dużo skóry, trochę lasu, jest bardzo męsko. No i z pewnością dla fanów właśnie takich klimatów Bottega Veneta Pour Homme Extreme będzie świetnym wyborem. I cóż, ja powiem szczerze, że mi osobiście te perfumy jakoś nie leżą wybitnie, to znaczy one do mnie na pewno nie pasują. Natomiast ja je bardzo doceniam, przede wszystkim jakość składników jest przyzwoita, po drugie ja wiem, że wielu moich widzów szuka często takich perfum. No i właśnie, jeżeli takie klimaty bardzo męskie lubicie, zwłaszcza skórzane, no to Bottega Veneta Pour Homme Extreme będzie bardzo dobrym wyborem, a jeżeli tej skóry nie lubicie aż tak bardzo, chcielibyście coś bardziej jednak drzewnego, no to Bottega Veneta Pour Homme bez Extreme również jest bardzo dobrym wyborem, tam tej skóry jest trochę mniej. Generalnie klimaty są podobne, ale no jednak jest inne wykorzystanie tych dwóch podstawowych akordów. Trochę więcej jest drzewa, być może trochę mniej skóry. Także no też jest to jak najbardziej zapach wart sprawdzenia, wart wypróbowania. Polecam serdecznie Bottega Veneta Pour Homme i Pour Homme Extreme. Miejsce szóste, Halloween Men X. Halloween Men X to słodziak. Słodziak z kawą, no i słodziak również z akordem whisky oraz skóry. I to działa naprawdę bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Nie ma tutaj wybitnej jakości składników, chociaż nuta kawy, która jest dość mocno wyczuwalna, jest naprawdę ok. Natomiast generalnie tutaj ma być mainstreamowo, ma być przyjemnie, ma być słodko, ma być również dość imprezowo. Jest to zapach bardzo dobry dla młodszego odbiorcy, dla młodszych mężczyzn, również być może nastolatków. No i zapach pachnie w ten sposób, że mamy taką dosyć mainstreamową słodkość, niezbyt ciężką, bardzo przyjemną, łatwą do noszenia, klubową, być może imprezową. Do tego mamy również kawę, która jest skutecznie dosłodzona przez tą słodkość. Ta kawa sama w sobie nie jest wybitnie słodka, ponieważ mam wrażenie, że jest to jakaś rzeczywiście prażona kawa. Nie jest to kawa, powiedzmy, jak, nie wiem, jakiś tiramisu. Ona jest skutecznie właśnie dosłodzona przez te słodkie klimaty. Do tego mamy gdzieś tam w tle nutę, właściwie nuty skóry oraz whisky, które się bardzo ładnie łączą ze sobą i dodają takiego trochę bardziej męskiego tła. Natomiast zapach nie jest męski, jakiś szczególnie na pewno nie jest samczy. Jest męski, ale nie jest bardzo męski, nie jest samczy. Natomiast właśnie ten akord whisky ze skórą nadaje takiego bardzo fajnego tła, takiej głębi, takiego drugiego dna trochę temu zapachowi. Bez tego byłby być może trochę nudny, natomiast z tym zyskuje naprawdę sporo. Uważam, że właśnie ten akord robi bardzo dużą robotę. Polecam Wam serdecznie dla fanów słodkiego mainstreamu, również dla młodszych odbiorców na jakieś być może imprezy. Naprawdę działa to bardzo, bardzo dobrze, przy okazji za dość niewielką cenę. Sprawdźcie Halloween Men X. Kolejna propozycja Mancera Red Tobacco. Kolejny unisex w tym zestawieniu, natomiast tutaj co prawda zapach jest sprzedawany jako unisex, natomiast według mnie zdecydowanie skręca bardziej w stronę męską, raczej bym kobietom Red Tobacco nie proponował, chociaż rzeczywiście aż taki straszny ten tytoń nie jest. Co ciekawe, w Red Tobacco mamy również oud, który jednak nie jest jakiś bardzo mega wyczuwalny. Jest to nuta na pewno wyczuwalna, natomiast wciąż zapach jest bardziej tytoniowy niż udowy cały czas. No i ten oud nadaje trochę głębi, nadaje trochę takiego męskiego tła. Mamy tutaj zabieg znany z wielu innych propozycji, z wielu innych perfum. Mam tutaj na myśli miks tytoniowo-waniliowy. Wanilia sprawia, że tytoń jest bardziej kremowy, bardziej przyjemny, słodkawy, przyjemny właśnie w odbiorze.
Do tego mamy ten ud, który gdzieś tam gra w tle, trzyma się za głównymi akordami, dodaje trochę głębi, trochę męskości. No i poza tym mamy również szereg innych akordów, szereg innych nut. Mamy na przykład cynamon, który super, naprawdę fajnie współgra z tym akordem tytoniowo-waniliowym. Generalnie sporo się dzieje. Mamy tu jeszcze kadzidło, które nadaje lekkiej dymności, mamy paczulę, mamy bursztyn. Tych nut da się jeszcze sporo więcej wyczuć. To jest na plus, to jest ciekawe. Z pewnością Mancera Red Tobacco ucieszy tych, którzy lubią właśnie tego typu zapachy, gdzie sporo da się nut wyłapać. No i przy okazji jest również dosyć męsko, czyli jednak tutaj ten tytoń sam w sobie być może nie jest jakiś hipermęski, hipersamczy, jeżeli chodzi właśnie o Red Tobacco, natomiast w połączeniu z udem, w połączeniu z niektórymi innymi nutami, również kadzidłem, rzeczywiście sprawia to takie wrażenie raczej męskiego zapachu. No i to odróżnia chociażby Red Tobacco od Tonka and Tobacco, czy tam Tobacco and Tonka od właśnie Banana Republic. To jest na pewno taki właśnie zabieg, który ucieszy fanów bardziej męskich zapachów. Wadą Red Tobacco jest według mnie otwarcie, przez które ten zapach nie znalazł się na mojej liście polecanych perfum na prezent, czyli w moim poprzednim filmie, ponieważ uważam, że jednak otwarcie, to pierwsze wrażenie, jest ważne przy prezentach. Także no, jeżeli ktoś by sobie ten, powiedzmy już w Wigilię zapach rozpylił na nadgarstek i to pierwsze wrażenie byłoby słabe, no to możliwe, że gdzieś tam by schował Red Tobacco na dnie szafki i by już po niego nie sięgnął. Tak jak wspominałem, tych nut, które można wyczuć, jest sporo w Red Tobacco. I problemem jest tutaj to, że one w otwarciu trochę nie do końca się jeszcze układają. Temu zapachowi trzeba dać na skórze te 20 minut, żeby się ułożył i dopiero wtedy można zacząć oceniać, czy dany zapach się podoba, czy się nie podoba. Natomiast jeżeli dacie się Red Tobacco rozwinąć, to otrzymacie bardzo przyjemny, ale dość męski, tytoniowo-waniliowy zapach, który jednak ma sporo więcej jeszcze do zaoferowania. Ma chociażby ten ud, który nadaje głębi, ma chociażby ten cynamon, ma paczulę, ma bursztyn, ma jeszcze sporo więcej. Kadzidło. Także no naprawdę polecam serdecznie Mancera Red Tobacco. Miejsce numer 4. Issey Miyake Pulse of the Night. Mamy tutaj do czynienia z zapachem dość słodkim, ale nie jest to taki słodki przyjemniaczek, co to to nie. Ponieważ mamy oczywiście wanilię, która jest słodka i przyjemna, ale mamy również benzoinę, która nam skutecznie tę wanilię zadymia. Jest takim zadymiaczem trochę. No i w efekcie mamy tę słodkość taką dość ciężką, zadymioną, męską, bardzo głęboką. Jest również skóra, która nadaje głębi, a im dalej w las, tym bardziej wyczuwalne są nuty drzewne. Generalnie jest dość męsko, mimo że jednak słodkość pełni główną tutaj rolę, to jest to słodkość właśnie dość taka wytrawna, dość przede wszystkim głęboka i ciężkawa. Zapach jest niebanalny, odznacza się naprawdę bardzo dobrą jakością składników i powiedziałbym nawet, że może być dosyć uniwersalny na zimę, właśnie na tę porę roku, może poza biurem. Jest to bardzo przyjemna, ale jednocześnie męska, głęboka słodkość od Issey Miyake. Sprawdźcie koniecznie Pulse of the Night. I mamy miejsce numer 3.
Najniższe miejsce podium dla Gentleman EDP od Givenchy. Jest to elegancki wieczorowy zapach, zwłaszcza przez nutę irysa, którego rzeczywiście jest tutaj sporo. Mamy też wanilię, benzoinę, a także balsam tolu. I tutaj te nuty nadają temu zapachowi takiej trochę zadymionej kremowości. Tak bym to ujął. Jest to słodkawa właśnie taka zadymiona lekko kremowość. No i do tego mamy irysa, który nadaje elegancji, który sprawia, że zapach jest naprawdę fajny, wieczorowy, elegancki, męski również, poprzez nuty tła. Wanilia nadaje przyjemnej słodkości, ale ze względu właśnie na benzoinę, na balsam tolu, nie jest to słodkość damska. Nie jest to słodkość, która mogłaby się właśnie w ten sposób kojarzyć. To jest męska słodkość z dodatkiem eleganckiego irysa. Świetnie to działa. Do tego mamy akcenty przyprawowe, zwłaszcza pieprz, który nadaje takiej trochę ostrości, zaostrza nam tę kompozycję, sprawia, że jest ona jeszcze trochę bardziej męska. Gentleman EDP jest dosyć często porównywany do Valentino Uomo Intense. No i rzeczywiście tutaj są podobieństwa, natomiast są również różnice. Aczkolwiek no rzeczywiście tutaj te dwa zapachy można by używać na te same okazje praktycznie. Rzeczywiście obydwa są dosyć irysowe, obydwa mają jakieś tam dosyć męskie, słodkawe uzupełnienie. To działa bardzo dobrze, natomiast powiedziałbym, że Gentleman EDP jest trochę bardziej uniwersalny w tym, jednak wydaje mi się, że Valentino Uomo Intense jest nieco bardziej formalne. Natomiast tutaj, nie odbierając niczego Gentlemanowi EDP, on również jest bardzo formalny, on również nada się świetnie na wszystkie formalne, eleganckie, garniturowe okazje. No i ze względu na to, że te irysowe zapachy, chociażby od Diora, te ich nowe wersje, no nie są powiedzmy takie dobre jak poprzednie wersje, zwłaszcza tutaj mam na myśli Diora Homme Intense. No i również Valentino Uomo Intense jest bardzo, bardzo trudno dostępne, no to jeszcze bardziej rośnie wartość, rośnie siła Gentlemana EDP od Givenchy. Naprawdę uważam, że jest to jeden ze zdecydowanie najlepszych irysowych, wieczorowych, eleganckich zapachów na zimę dostępnych na rynku. Jeżeli takie zapachy lubicie, to sprawdźcie koniecznie. Gentleman EDP od Givenchy. Pora na miejsce drugie, a na miejscu drugim Armani Code Absolu. Klubowa słodkość z nutą klasy i elegancji. Tak bym ten zapach podsumował. Mamy tutaj sporo wanilii, jest również tonka, czyli taki dość typowy zabieg, ale jest również zamsz, który nadaje fajnej głębi, trochę męskości. Jest również trochę rumu, którego co prawda nie ma na Fragrantice w spisie nut, ale niektóre źródła go podają i według mnie rzeczywiście tam jest. Jest wyczuwalny, zwłaszcza w późniejszych fazach trwania perfum na skórze. Zapach z jednej strony ma dość imprezowy vibe, ale z drugiej strony jednak ten zamsz trochę go trzyma w ryzach.
Generalnie ta słodkość ma trochę takiej klasy męskiej. Ma trochę takiej elegancji w sobie. Nie jest to zapach przesadnie formalny, nie jest też bardzo męski, natomiast ma on więcej na pewno tego niż chociażby One Million. I uważam, że ma on wystarczająco dużo klasy, aby na przykład użyć go do koszuli, do klubu, na imprezę, ale na przykład już do dresu, no tak średnio bym powiedział. Ja bym osobiście tego zapachu do dresu na imprezę nawet nie użył. Uważam, że ma on jednak w sobie wystarczająco dużo właśnie klasy, elegancji, żeby no, gryźć się trochę z takimi naprawdę bardzo, bardzo sportowymi czy casualowymi ubiorami. Na okazje zabawowo-imprezowe będzie bardzo dobry, nawet szczerze mówiąc do garnituru. Zapach naprawdę rewelacyjny, oczywiście mainstreamowy, ale naprawdę ma bardzo dużo plusów w swojej kategorii. Według mnie jest jednym ze zdecydowanie najlepszych. Sprawdźcie koniecznie Armani Code Absolu. I miejsce pierwsze na mojej zimowej liście. Salvatore Ferragamo Uomo Signature. No i słuchajcie, no skóra, kawa, cynamon, tonka. No kurczę, no jest to taka naprawdę fajna, męska, zimowa, słodka zupa. Oczywiście tutaj nie porównuję zapachu tych perfum do żadnej zupy. Po prostu jest to taka naprawdę fajna zimowa kompozycja. Jest także kardamon, także jeżeli Was ten spis nut zaciekawił, no to słuchajcie. W Uomo Signature jest naprawdę sporo słodkości. I tutaj od razu to mówię na początku. Jeżeli słodkich męskich zapachów nie lubicie, no to prawdopodobnie również z Uomo Signature się nie polubicie. Natomiast jest także sporo męskości, czyli nie jest to taka lekka, banalna słodkość, jak z wielu innych perfum. Mamy tutaj skórę, mamy tutaj kawę i te dwie nuty nie są szczególnie słodkie same w sobie. Ta kawa rzeczywiście jest palona, to są palone ziarna kawy, tak przynajmniej mówi Fragrantica i to rzeczywiście mniej więcej tak czuć. Czyli to jest taka dosyć gorzkawa kawa. Do tego mamy skórę, która jest oczywiście męska, jest dość intensywna. No i mamy naprawdę sporo słodkości, zwłaszcza od tonki i od cynamonu. Również kardamon do tego nam dochodzi. No i tutaj mamy właśnie takie dosyć męskie, słodkie połączenie, dosyć również takie sharp, takie ostrawe, czyli nie mamy tutaj takiej zadymionej słodkości jak chociażby z Pulse of the Night. Tutaj ten zapach jest trochę bardziej wyraźny, powiedzmy. Trochę właśnie ostrzejszy w wyrazie, nie dlatego, że jest ostry pod kątem, nie wiem, że są to jakieś ostre papryczki, tylko po prostu jest bardziej wyraźny sam w sobie, ta słodkość. Niektórzy mogliby też pomyśleć, że jest to zapach podobny do Halloween Man X, ponieważ tam też mieliśmy słodkość, mieliśmy kawę, mieliśmy jakieś tam cięższe nuty, mieliśmy skórę. No, nic bardziej mylnego. W Uomo Signature przede wszystkim sama ta słodkość jest inna, jest głębsza, jest bardziej męska. Do tego skóra jest znacznie bardziej wyczuwalna i już ten miks powoduje, że więcej jest męskości, więcej jest głębi, zapach jest cięższy. No a do tego jeszcze mamy kawę, która również sama w sobie w Uomo Signature nie jest szczególnie słodka. Jest być może posłodzona trochę ze względu na ten cynamon, natomiast sama w sobie rzeczywiście nadaje trochę bardziej głębi, trochę nam tę kompozycję jeszcze zaciemnia. No i to Działa właśnie w ten sposób, że mamy do czynienia z zapachem męskim, dość poważnym, dość również nawet trochę eleganckim, to znaczy uważam, że Uomo Signature jak najbardziej jest ok wyborem na bardziej eleganckie okazje. Natomiast są to perfumy dość uniwersalne wieczorowo, zimowo. Także jeżeli jesteście mężczyzną, który po prostu lubi słodkie męskie zapachy, no i szukacie czegoś właśnie trochę dojrzalszego niż te takie typowe słodziaki, no to Uomo Signature od Salvatore Ferragamo jest naprawdę rewelacyjnym wyborem. Sprawdźcie koniecznie. Salvatore Ferragamo Uomo Signature. No i moja kolejna lista dobiegła końca. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście nie przegapili moich kolejnych filmów. Zapraszam Was także na moją perfumową grupę na Facebooku oraz na mojego Instagrama bartekw.perfumy. Linki macie w opisie. Wpadajcie także do sklepu zapachniści.pl, rzućcie okiem na ich stronę na Facebooku. Wszystkie niezbędne linki macie oczywiście w opisie, a ja już się z Wami żegnam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!